Zadanie ósme, czerwiec 2024. W pewnym opakowaniu są płatki owsiane z rodzynkami. Masa zawartości tego opakowania jest równa 320 gramów, przy czym 15% tej masy stanowią rodzynki. Ola zmieszała całą zawartość tego opakowania z 80 gramami orzechów. Uzupełnij zdania. Wybierz odpowiedź spośród oznaczonych literami A i B oraz odpowiedź spośród oznaczonych literami C i D. W mieszance przygotowanej przez Olę masa orzechów jest większa o 32 albo 48 gramów od masy rodzynek. Zadanie na procenty. Spróbujemy sobie to zwizualizować. A zatem mamy opakowanie, płatki owsiane wraz z rodzynkami i masa tego opakowania to 320 gramów. I mamy tutaj wewnątrz 15% rodzynek, czyli 15% to rodzynki. Dodajemy do tego 80 gramów orzechów, czyli same orzechy, 80 gramy orzechy. I dostaniemy, no co prawda może nie opakowanie, ale dostaniemy mieszankę, która będzie ważyła 400 gramów. No i chcemy wiedzieć, o ile więcej mamy orzechów od rodzynek. Rodzynki mamy podane przy pomocy procentu, zatem musimy obliczyć procent z całej masy tych naszych płatków owsianych. Można to zrobić na dwa sposoby. I też tak zrobimy. Najpierw to policzymy sobie 15% z 320 gramów. Zamienimy procent na liczbę, czyli to może być 15 setnych w ułamku zwykłym razy 320 gramów. Co możliwe, to sobie uprościmy, czyli na przykład zera pójdą od razu i w pionie można przez 5, to będzie tutaj 2, a tu będzie 3. I jeszcze można uprościć przez 2. Tu będzie 1, a tu przez 2 to jest 16. I mnożymy 3 razy 16. 3 razy 16 to mamy 48 gramów i to są rodzynki. Ale też można to zrobić sobie taką proporcją. Czyli tak, wiemy, że 320 gramów to jest 100%. Można tam w głowie czy skreślić sobie zera, czyli na przykład podzielić przez 10, czyli 32 gramy to 10%.
I można też jeszcze podzielić przez 2. 32 przez 2 to jest 16 gramów, to 5%. A my chcemy wiedzieć, ile to jest 15%. No to zauważmy, że 15 to jest suma 5 i 15, 5 i 5 to jest 15 po dodaniu, a tu gdy dodamy, to będzie 8, 48 gramów. Czyli to samo, co wcześniej, czyli 48 gramów, tyle stanowią rodzynki. Jakie jest pytanie do naszego zadania? O ile więcej było orzechów od rodzynek? Orzechów było 80, czyli od 80 gramów odejmujemy 48 gramów. No można zrobić to pisemnie. 48 pożyczyć, tu będzie 10, a tu 7, 10 odjąć 8 to 2, 7 odjąć 4 to 3, czyli 32 gramy. Czy jest taka odpowiedź? Jest to odpowiedź A. Zaznaczamy A. No i tutaj też można zaznaczyć A. Przechodzimy do zdania numer 2. Mieszanka przygotowana przez Olę zawiera ile procent orzechów? Czyli to jest taka ta mieszanka ostatecznie przygotowana przez Olę. No i orzechów mamy nadal tyle samo, czyli mamy 80 gramów orzechów. I chcemy wiedzieć, jaki to jest procent z całej mieszanki, czyli 80 gram to są orzechy. I znowu można to zrobić na dwa sposoby i też tak zrobimy. Pierwszy sposób, no to za pomocą ułamka, czyli 80 gramów na 400 i razy 100%, czyli w ułamku. 80, czyli te orzechy na całość naszego opakowania, czyli na 400. Jaki to jest procent, czyli razy 100%. No upraszczamy sobie, tu ładnie idzie zera, 2 na górze i 2 tu na dole i dostaniemy 80 przez 4 i to jest 20%. Czyli odpowiedź C, tutaj zaznaczam C. A jak to zrobić przy pomocy takiej wcześniejszej już wykorzystywanej proporcji? Wiemy tak, że 400 gramów to 100%. To podzielimy sobie przez 10, czyli tak jakby skreślamy jedno zero tu i jedno tu, czyli 40 gramów to 10%. A my szukamy, ile procent to 80 gramów, czyli tym razem będziemy mnożyć razy 2. Czyli 80 gramów to 20%.
No i to się zgadza z tymi naszymi wcześniejszymi obliczeniami. Czyli zawsze wykorzystujemy ten sposób, który nam jest korzystny, czy to taki proporcjami, czy też wykorzystujący jakieś tam wzory, czy wcześniej poznane zależności. Każdy sposób jest dobry, ważne, żeby prowadził do poprawnego czy właściwego rozwiązania.